Szanowni Państwo, z okazji zbliżających się świąt Wielkiej Nocy w imieniu Senatu, całego Kolegium Rektorskiego i swoim własnym życzę wszystkim członkom wspólnoty akademickiej, aby pomimo trudnego czasu święta były wypełnione spokojem, radością, rodzinnym ciepłem i tak bardzo potrzebną dziś nadzieją. Święta wielkanocne symbolizują odrodzenie i odnowę. Niech więc przyniosą nam wszystkim nowe pokłady optymizmu, energii i siły potrzebnej do działania, spełniania marzeń, realizowania zamierzeń i snucia ambitnych planów. Bądźmy dla siebie dobrzy, serdeczni i życzliwi, zarówno w domu, jak i w pracy. Dzięki temu łatwiej będzie stawić czoła wyzwaniom. Szanowni Państwo, mimo iż nasze codzienne kontakty musiały zostać ograniczone, jestem przekonany, że zdaliśmy egzamin jako silna i trwała wspólnota. Chcę gorąco podziękować każdemu z osobna za zaangażowanie, poświęcenie i gotowość do dostosowywania się do częstych, ale koniecznych zmian. Wasza postawa była dla mnie bardzo budująca i kolejny raz dała powód do dumy z bycia częścią wspólnoty Politechniki Śląskiej. Jeszcze raz za ten wielki wysiłek dziękuję i życzę Państwu dużo zdrowia i wesołych świąt. Wszystkiego dobrego.